Dzisiejsza główna bohaterka nie lubi ludzi.
Gnoju!
Bardzo ich nie lubi.
Popamiętasz mnie jeszcze? Oboje mnie popamiętacie.
Za to ja wiem, co na pewno by polubiła. I wiem, co na pewno wy kochacie. Oj, wy już wiecie, co ja powiem zaraz, nie? Oczywiście, że wiecie. Miętol irokeza.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie w ten piękny wtorek. A jako, że jest piękny, to trzeba go celebrować. A żeby dobrze go celebrować, musimy obejrzeć tragiczny odcinek paradokumentu. No właśnie. 21 dzień Daily, więc już blisko, ale wciąż trwa. Dzisiaj w okienku YouTube'owego kalendarza adwentowego Profcia Małolaty. A Małolaty to jest taka topka tych najgorszych paradokumentów. Może to nie trudne sprawy i może też nie dlaczego ja, ale jest równie. A dzisiejszy odcinek jest szczególnie mocny ze względu na bohaterkę, która bardzo lubi bić ludzi. A my lubimy bardzo bawić się zabawkami, więc zobaczmy, jaka nas dzisiaj czeka. To jest niesamowite, że ja nie potrafię tego otwierać. O, a co my tu mamy? Widzę, że nie jedną zabaweczkę, a dwie. Po pierwsze, orzech, kolejna zawieszka. Wcześniej były fasolki, teraz mamy orzeszka. A druga rzecz to takie coś, nie? Złożone z trójkątów i z tych trójkątów możecie składać różne figury, nie figury. Jest też bardzo ostre, można sobie zrobić tym krzywdę. I krzywdę też robi dzisiaj główna bohaterka. Mocną krzywdę. Zapraszam was na tą krzywdę, jaką są małolaty.
16-letnia Ada Kalita jest uczennicą warszawskiego liceum. Po ukończeniu szkoły chciałaby zostać modelką, jak jej starsza o 3 lata kuzynka Laura. Od pewnego czasu dziewczyna ma problem z panowaniem nad emocjami. Ofiarą jej ataków złości coraz częściej bywa jej chłopak Łukasz.
Ona już zastosowała minę tak zwanego wpierdol. To jest pierwszy etap wkurzenia oraz krok bliżej do bycia psychopatą. Szczęka dolna wysunięta do przodu, otwieramy lekko buzię i wkurzona, zdziwiona mina. Taki cosplay orka tylko z twarzy.
Co to jest?
Ada, hej!
Co robisz? Wyglądam, jakbym ważyła tonę! Wyglądam, jakbym ważyła tonę!
Bo ważysz.
Ada!
Przestańcie! Co wy robicie?
Oni się biją, a koleżanka z tyłu to chyba kibicuje. Uuu, uuu,
Z której wy jesteście szkoły, co?
Szkoły? Oni są akurat z poprawczaka, jakby tam za rogiem.
O, ja na szczęście jestem po maturze i chyba muszę lecieć.
Ada, Łukasz? No przecież ja was nie poznałem w pierwszej chwili. Kto wymyślił takie głupie zabawy na placu zabaw, co?
To akurat nie była zabawa, ale fakt. Dziwnie się składa, że akurat na placu zabaw dla dzieci.
Przecież to nie jest miejsce dla was.
Nic takiego, no.
Jak nic takiego? Ja myślałem, że ktoś kogoś napadł.
Bo napadł. Ona napadła jego.
No ja udzielałem Adzie tylko lekcji samoobrony. To... A jak wracała ostatnio ze szkoły, ktoś ją napadł. To nic takiego, no.
Nic takiego. Ada, wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku. Wyglądam, jakbym ważyła tonę.
Tak, my tylko ćwiczymy, naprawdę.
Ćwiczycie. Macie wszystko dobrze w głowie, co? Zabierać mi te rzeczy, wynoście się stąd.
Nie ma ćwiczeń, nie będziecie umieć się bronić, nie interesuje mnie to, wypierdalać z placu zabaw.
O, jest tu.
No jesteś wreszcie.
Jest coś do picia?
Bo to należy nam się jakieś słowo wyjaśnienia. Gdzie ty byłaś?
Z Łukaszem i Laurą, a co?
Ona teraz będzie jak każde dziecko w wieku od 5 do 10 lat, które wraca z podwórka po kilkugodzinnej, intensywnej zabawie w piaskownicy. I szybko bierze szklankę wody i... Tyle, że ona się akurat nie bawiła, a biła swojego faceta.
Akurat do Laury dzwoniliśmy jakieś 2 godziny temu i powiedziała, że widziałaś się z tobą tylko krótko po szkole.
No właśnie, a ojciec specjalnie wrócił wcześniej, żeby pomóc ci w matematyce.
Się nie utop.
Przecież po weekendzie masz test. Ada, pamiętasz? Córciu, co ci jest?
Ty się lepiej nie pytaj, bo ona zaraz zacznie cię okładać łapami. Ja bym się bał, ja bym nie ufał.
O rany, twoje oczy, jakie strasznie podkrążone oczy masz. Ja nie wiem, co z tobą.
Czy ty piłaś coś, czy brałaś?
Cały plac był w śniegu, no i się wywaliliśmy, no i trochę mi się wciągnęło. A może to nie był śnieg i nie na placu zabaw? Nie wiem, biały proszek to biały proszek. Co za różnica, gdzie i jaki?
3 dni później Ada oblała test semestralny z matematyki. Nauczyciel tego przedmiotu i wychowawca Ady Jarosław Braniewski kazał jej zostać po lekcji, żeby porozmawiać z nią o nadrobieniu zaległości.
Ta, nadrobieniu zaległości. Chyba o potencjalnej poprawce sprawdzianu. W sensie, no umówić się na inny termin musiała, tak no ona musi zdać ten sprawdzian, to był test.
Z fizyki też dostałaś dwie jedynki? No przecież na początku roku miałaś same piątki.
Na początku roku to i ja dostawałem dobre oceny. Tylko dlatego, że na początku roku było dodawanie, a potem już weszła tabliczka mnożenia, już nie wiem.
Nie wiem, może to za wysoki poziom jak dla mnie. Proszę pana, nawet lepiej jak mnie wyrzucą, naprawdę.
O nie. Dopóki ja cię uczę, nie pozwolę na to. Wyciągnę cię z tych pał choćby, nie wiem, za nogi.
Ale po co? Co mi da w życiu matematyka? Ja chcę być modelką, do tego nie przyda mi się rachunek prawdopodobieństwa.
Ale przyda ci się wiedzieć, jak liczyć do 30. Więcej niepotrzebne, najważniejsze, byś wiedziała, ile masz IQ.
Sorry za spóźnienie, Sorze.
A dobrze, że jesteś. Chodź, chodź. Nic się nie stało. Ada, znasz Rafała z drugiej D?
Z widzenia. Cześć, Ada.
Obiecał, że będzie cię uczył matematyki po lekcjach.
No oczywiście, jeśli będziesz chciała.
Kurczę, pewnie, że chcę.
No cóż za zmiana. Nagle dajesz się wyciągnąć za nogi?
Bo nie powiedział mi pan, kto mnie będzie ciągnął.
Nie powiedział też, kto komu będzie ciągnął. Ja p***dolę, staczam się.
2 dni później Rafał przyszedł do Ady na pierwsze korepetycje z matematyki. Dziewczyna wydaje się jednak zupełnie niezainteresowana nauką.
Ty mnie w ogóle słuchasz?
A czy wygląda, jakby chciała cię słuchać? Gościu, tam w rogu jest kamera, a wy teraz będziecie się bawić w fake korepetycję.
Ależ słucham, panie profesorze. Weź wyluzuj trochę. Co ty jesteś taki sztywny?
Może dlatego, że go obmacujesz? Nie jeden facet by zesztywniał. Z cringe'u oczywiście.
Gorzej niż Braniewski. O, wiem. Pokażę ci moje zdjęcia.
O, wiem, pokażę ci moje cyce.
Skup się, potem przyjemności, dobrze?
I Rafał, wyluzuj.
Mieliśmy się uczyć.
Co pan teraz powie?
Powiem, że nic się nie zmieniło i dalej mamy się uczyć. Więc siadaj na swoim krześle i zacznij przepisywać. A kwadrat minus 4a plus 48 równa się 0. Licz!
Chyba ostatnio widziałem cię z jakimś facetem. Masz chłopaka, prawda?
Mówisz o Łukaszu? Może i mam, ale facet tak się stara, że to aż nudne. Straszny z niego pantoflarz.
Jak się facet nie stara, to źle. Jak się stara, to k***a źle.
A ja potrzebuję silnego faceta.
<laughs> Silnego, tak?
Siła tkwi w cenzurze, dlatego nie musimy oglądać tych rzeczy. Uuu, jest!
Chcesz mnie teraz uderzyć? Chcesz mnie teraz uderzyć?
Chcesz mi zjebać w pysk?
Uderzyć? Ale po co?
Nie pytaj, tylko bij. Kobieta sama ci daje propozycję i trzeba skorzystać.
Strasznie dużo gadasz.
A ty strasznie dużo mrozisz.
Potrzebuję takiego faceta jak Rafał.
Takiego, który będzie mi dawał korki dzień w dzień. Może w końcu nauczę się, czym są pierwiastki.
Ada nie powiedziała nikomu, co wydarzyło się między nią a Rafałem. Następnego dnia po szkole zaprosiła Łukasza i przyjaciela z klasy na wspólne oglądanie filmu.
Jak ona już taka rozbrykana, to po co zapraszała tego Łukasza? I teraz jeszcze siedzi jakaś wkurzona na niego, że jej własny chłopak chce ją objąć. Ona chyba ma wewnętrzną potrzebę bycia wkurzoną.
Hej, Ada, co ty się tak wiercisz, kurczę?
O Jezu, trzeba było nie przychodzić, jak ci nie pasuje. Weź się posuń po prostu.
Ada, co ty odpieprzasz? Nic takiego nie powiedział.
Łukasz, ciebie też dupa. Pozwalasz jej na to?
No właśnie, ona lubi, jak ją się bije.
Hej, Michał, no co, no mam jej oddać? Przecież to moja dziewczyna.
Dziewczyna, sorry, ale już nie. Na mi koniec.
Co ty mówisz?
Taki szczęśliwy. On już wie, ile przykrości go ominie. On już wie, że jest wolny i że teraz może być szczęśliwy.
Że nie jestem już twoją dziewczyną. Po prostu nie i tyle.
Ej, Ada, ale to co to znaczy, że co, że zrywasz ze mną?
Tak.
Ale jak to? Chwila, to co ja ci zrobiłem, Ada?
Właśnie rzecz w tym, że nic. Kiedy ona lubi, jak jej się coś robi. Rozumiesz, to jest ten bardziej skomplikowany typ kobiety, którą musisz olewać, opluwać i w ogóle najlepiej to nie wiedzieć o jej istnieniu, a ona będzie: o Jezu, Jezu, on mnie kocha, on ma mnie tak bardzo w dupie.
Jesteś tak żałosny, że jakbym cię tutaj teraz skopała przy wszystkich, to jeszcze byś wziął winę na siebie, jak przy matematyku.
Hej, ale próbowałem ci wtedy ratować tyłek, no mogłabyś mi na przykład podziękować za to?
Podziękować? Za co? Za to, że dajesz się bić jak ciota?
On się powstrzymuje. Oj, bardzo się powstrzymuje, żeby jej nie n***nąć.
Dobra, wiecie co, ja lecę w takim razie.
Hej, oboje przestańcie.
Pa!
Ada, co masz do Łukasza? Może byś mi powiedziała?
O, Łuki znalazł sobie adwokata.
Ty też już lepiej sobie szukaj.
Kilka dni później Rafał zdecydował się zaprosić Adę na randkę. Po wspólnie spędzonym wieczorze chłopak odprowadza dziewczynę do domu.
Chciałam ci podziękować za ten wieczór. Był wspaniały.
Mówisz tak, bo hamburgery z food trucka były pyszne, czy dlatego, że ograłaś mnie w kręgle?
Dlatego, że ty za wszystko zapłaciłeś.
2 razy.
Oj, dałem ci fory. No ale wiesz, nie myślałem, że możesz być taka.
Czy jaka?
Taka głupia. Tydzień się już spotykamy, a ty dalej masz problemy z dodawaniem ułamków.
No, że jesteś taka uśmiechnięta, fajna, urocza. Wiesz, co o tobie gadają. Myślałem, że jak się odwrócę, to mi przywalisz.
Co jeszcze gadają?
No różne rzeczy, ale ogólnie, że jak się zdenerwujesz, to strzelasz focha.
Focha? Ona strzela prawego sierpowego.
Widocznie dzisiaj wszystko mi się podobało.
Serio?
Ojej. No bo ja po prostu nie szanuję kogoś, kto jest mięczakiem.
Ja po prostu nie szanuję ludzi. Jebać ludzi.
Ada dzięki pomocy Rafała dostaje coraz lepsze oceny z matematyki. Dziewczyna chce pochwalić się rodzicom swoimi postępami w nauce.
No brawo, brawo, jeszcze chwila i dostaniesz Nobla.
Albo po prostu zdasz do następnej klasy.
Bardzo śmieszne. Zresztą to jest zasługa głównie Rafała, to on tak świetnie tłumaczy. Bez niego nic bym nie zdziałała.
Okej.
To ten twój Rafał tak cię odmienił?
Odmienił? Nie zauważyłam. Zresztą myślę, że powinniśmy mu jakoś podziękować.
Kupmy mu nowiutkiego iPhone'a.
No dobrze, to mama upiecze jakieś ciasto. Sernik lubi?
Wiesz, w zasadzie to myślałam, no bo jak chcieliście mnie zabrać w ten weekend do Kazimierza,
O, odwiedziny u Kazika będą to dziadek, wujek, jakiś kumpel.
no to może moglibyśmy zabrać też Rafała.
No nie wiem, Aduś, bo wiesz, myśleliśmy, żeby zabrać Laurę. Wujek z ciotką znów są w delegacji. A on to przecież w sumie Rafał to obcy chłopak, no. Jego rodzice w ogóle by się zgodzili?
Mamuś, jacy rodzice?
Jacy rodzice, jacy rodzice. Jego starzy go wydziedziczyli w momencie, w którym zaczął się ze mną spotykać.
Przecież on jest prawie dorosły, na pewno nie będą mieli nic przeciwko, tylko się zgódźcie. Mogę z nim spać w jednym pokoju, żeby nie było problemu.
No bez przesady, za korki z matmy wspólny pokój, może jeszcze wspólne łóżko, co?
I wspólne dziecko doliczmy do rachunku.
W ogóle was nie rozumiem. Nie cieszycie się, że mam dobre oceny?
Oj, pewnie, że się cieszymy, Aduś, no ale to jeszcze nie znaczy, że mamy się na wszystko godzić, tak?
Jak to nie? Ja chcę Lamborghini, willę w Las Vegas. Dostałam piątkę z matmy, chyba mi się należy, tak?
Następnego dnia Ada nie może doczekać się, aż przekaże Rafałowi wiadomość o wspólnym wyjeździe do Kazimierza.
Okej, już możesz. Tadam!
Co to za niespodzianka?
Mam dla ciebie w prezencie HIV!
Jestem prezentem.
Mogę rozpakować?
No.
Czego ty rozpakowanie zaczynasz? Pierw zdejmujesz kokardkę, a potem wszystko rozrywasz jak leci, żeby zobaczyć zawartość!
Od dość dziwnej strony zaczyna. Czemu od boczku? W sensie, co za dziwny sposób na grę wstępną.
Ej, a co ty masz, zastrzyki sobie robiłaś? Pies cię ugryzł? Pies cię ugryzł?
Wilkołak.
Nie, to nic takiego. Na resztę musisz poczekać do weekendu.
Co będzie w weekend?
Wujek Kazimierz weźmie nas na kolanka.
Niespodzianka. Jedziemy do Kazimierza.
Tak, kto jedzie?
No, ja, ty i moi rodzice, ale nimi się nie przejmuj.
Ja nie będę nigdzie jechał swoimi starymi, bez przesady.
Ale miałeś się nimi nie przejmować, oni tylko auto prowadzą. Resztą zajmie się wujek.
Strasznie się ucieszą, że mogą poznać mojego chłopaka.
Chłopaka? Czekaj, czekaj, wiesz, było miło, ale to nic poważnego.
Jak to nic poważnego.
No ja myślałem nad tym w domu i chyba do siebie nie pasujemy.
Pożałujesz tego, co powiedziałem.
Masz szczęście, gościu, że akurat nie ma pełni księżyca. Bo by się zmieniła w dużego pieska i byłoby po tobie.
Miałem nosa prosząc Rafała o to, żeby ci pomógł, co? Dobry z niego nauczyciel.
Nienawidzę tego śmiecia.
Ale co się stało? O co chodzi?
Najpierw całuje się ze mną przy wszystkich, a potem mi mówi, że to nic poważnego.
Ada, wiesz, ja nie wnikam w romanse moich uczniów. A coś na Rafała mogłabyś uważać. Wiem, wy tam wszystkie się w nim podkochujecie, no ale...
Ale ja nie jestem wszystkie! On mnie wykorzystał, rozumie pan? Nie zostawię tego tak. Nie jestem jakąś pierwszą lepszą.
Ada, p***ało cię, to była twoja torebka.
Ada nie może przestać myśleć o Rafale. Dziewczyna od wczoraj próbuje się z nim skontaktować, jednak chłopak nie odpisuje na jej SMS-y.
Cześć, Rafał. To dla ciebie.
Ale co to jest?
Róża, debilu. Widzę, że na matematyce twoja wiedza się zaczyna i kończy.
Mam nadzieję, że dzisiaj przyjdziesz do mnie. Jutro mam test. Nie możesz mi tak zostawić.
Wiesz, ale ja nie jestem już tobie potrzebny.
Ale...
Nie mam czasu. Dasz sobie spokojnie radę sama.
A nie daj się prosić, nie daj się prosić. Rodziców nie ma w domu, możemy zrobić coś przyjemnego.
Możemy na głos liczyć do 30, albo zaproszę koleżankę i pobawimy się w figury geometryczne.
Ada, daj spokój, serio.
Rafał, kochanie, proszę cię.
Daj spokój.
Rafi, co się dzieje?
Rafi? Co to za pedalska ksywa? Kim ona jest?
To Zuzka, moja dziewczyna. Nie mam czasu, idziemy na lekcję, cześć.
Pieprz się! Gnoju!
Biedna, ona nawet nie wiedziała, że jest na nagrywkach. Chciała normalnie pójść do klasy, a dostała różą. No ale co, przynajmniej ładny kwiatek za darmo.
Powiedz mi, jak mogę ci pomóc.
Chciałabym, żebyś go uwiodła, rozkochała w sobie i rzuciła.
Zemsta idealna, podobuje mi się to.
O nie, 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 nie. Co to, to nie. <laughs> Ja nie jestem Scarlett O'Hara.
Dlaczego? Kto? Ej, dobra, weź chociaż rzuć na niego okiem.
No dobra.
Patrz.
Czyli następne.
No, nie dziwię się, że na niego poleciałaś. Ciasteczko, nie powiem.
Ciasteczko? Ciasteczko? To wy chyba nigdy Yoshiego nie widzieliście. Albo Dawida z Pokoju Wytrzeźwień, a o sobie to już nie będę mówił.
Tylko szkoda, że ham.
Laura, przemyślisz to jeszcze? Proszę.
Dobra, wiesz co, w sumie już przemyślałam. Gdzie mogę spotkać tego słodziaka?
W domu publicznym.
2 dni później Laura czeka w uliczce, którą chłopak codziennie wraca ze szkoły.
No nie wiem, o co tu chodzi, no. No skąd mam wiedzieć?
Ona zamiast modelką to powinna chyba zostać aktorką. W sumie jest. Szkoda tylko, że trafiła akurat do paradokumentu.
Jakieś... Nie no, to gówno jest! Jezu, fuck! Nie wiem, o co chodzi. O, przepraszam, możesz mi pomóc? Samochód nie chce mi odpalić, nie wiem, co tutaj się dzieje.
A próbowała pani wyłączyć i włączyć? U mnie działa.
W ogóle, jestem Laura. Laura Torres.
Córka Fernando? Twój stary był dobrym piłkarzem.
Ty jesteś Hiszpanką?
O, wiesz, mam ojca Hiszpana.
A ja to powiedziałem dla żartów, a oni to tak serio z tym Fernando.
Jest dyplomatą, matka też. No i często nie ma ich w domu, więc nudzę się.
Może masz ochotę na kawę wyskoczyć?
O, wiesz co? Może i mam. Tylko jaką kawę lubię.
Wyglądasz mi na podwójne espresso.
A mina kobieta, ale nie wiem, nie znam się. Może faktycznie to być podwójne espresso.
Wsiądź, sprawdzimy, czy w ogóle odpala, co?
Tak, Dobra, super pomysł.
Super pomysł, faktycznie odpalmy samochód, to nie jest takie głupie.
Robisz imprezę u siebie w domu. Zapraszasz Rafała i jego kumpli, tak żeby też to widzieli. I jak się na dobre rozkręci, rzucisz go przy wszystkich. Tylko najważniejsza kwestia, żebyś wcześniej wyciągnęła z niego jakieś krępujące historie.
I potem wszystkim opowiedzieć?
Dokładnie, tak żeby padł ze wstydu.
Łatwiej byłoby po prostu popełnić morderstwo.
Dobra. Przynieść jeszcze więcej chcesz?
Nie, starczy.
Na pewno?
Ona ma jeszcze całą szklankę. Uspokój się, Rafi, tobie też już starczy.
Ada, nie jestem przekonana. Może poczekajmy z tym.
Ale po co? To jest bardzo dobry moment. Niech wybiegnie stąd z płaczem.
Dobra, powiem ci wprost. Ja nie zamierzam porzucać.
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
Dobrze, jeżeli chcesz, to możemy jeszcze godzinę poczekać.
Nie, nie o to chodzi. Ja się zakochałam, naprawdę.
Co? Ty świnio, myślałam, że jesteś po mojej stronie, umówiłyśmy się.
Ale umowy pisemnej nie sporządziłyście, dlatego ma do tego pełne prawo.
Tak, ale rozmawiałam z nim o tobie i nie powiedziałaś mi wszystkiego.
Przecież miałaś mu w ogóle nie mówić, że się znamy i co? Jemu uwierzyłaś? Co ci powiedział?
Chociażby to, że nie panujesz nad sobą, co właśnie widzę.
Popamiętasz mnie jeszcze. Oboje mnie popamiętacie.
Powoli się zaczynam martwić, że możemy nie przeżyć do końca odcinka, albo ktoś z nich może nie przeżyć. Ona mnie znajdzie po tym filmie i do***ie.
Posłuchaj, Laura miała wypadek. Pojechali coś dokupić w trakcie imprezy podobno. Coś się stało z samochodem, wylądowali pod jakimś tirem. Gdyby nie skręciła w ostatniej chwili, to nie byłoby czego zbierać.
I im? To znaczy, z kim jechała?
Ona była z chłopakiem, ale ja nie wiem, jak on się nazywa.
Ada wymyka się z domu. Dziewczyna nie jest pewna, co się wydarzyło poprzedniej nocy.
O nie. Myślałam, że mi się to śniło.
Czy ona odkręciła opony tej Laurze? Ta Ada nie tyle co jest p***ęta, ona jest geniuszem zła. Kolejna część minionków będzie o niej.
2 tygodnie później Laura odzyskała przytomność, ale na skutek wypadku doznała poważnych obrażeń twarzy. Dziewczyna została po tygodniu zwolniona ze szpitala, ale najprawdopodobniej czeka ją operacja plastyczna. Ada wciąż nie jest pewna, czy miała coś wspólnego z wypadkiem kuzynki.
Wiesz, nie mam żadnych obrażeń wewnętrznych, ani krwiaków na mózgu. Ale za to biedny Rafał ze złamaną nogą nawet się ruszyć nie może.
Biedny Rafał ze złamaną nogą. Ja mam rozcięte pół ryja, prawdopodobnie będę musiała mieć operację plastyczną i już nie będę mogła pracować jako modelka. Ale Rafałek, kurczę, no biedny, no złamał nogę, biedactwo.
Mam nadzieję, że nie myślisz, że ten wypadek to ja.
Nie, w życiu bym tak nie pomyślała. Znam się od tylu lat. Może czasem ci odwala, ale nie jesteś psychopatką.
Jest.
Jak ty się możesz tak zachować, jakby się nic nie stało, co? Czy ty nie masz serca, czy rozumu?
O co ci chodzi?
O to mi chodzi, że ten cały wypadek to twoja sprawka. Wybiegłaś, nagle zemdlałaś, myślisz, że co, że ci uwierzę? Znaleźliśmy cię przy garażu, co ty tam robiłaś?
Bawiła się w pit stop.
Wiem, że nie byłem w porządku, ale to chyba nie powód, żeby wysadzać samochód w powietrze.
Ona tylko opony odkręciła, a nie podłożyła C4. Znaczy, tylko, no aż. Ale to dalej nie była podkładana paka.
To nie ja! Zostaw to! Oddaj mi to!
To przez te zastrzyki mózg ci wyparował? Wariatka! Masz się trzymać z dala ode mnie i od mojej dziewczyny, rozumiesz? Inaczej pójdziemy na policję.
Oddawaj mi to! Oddawaj mi to!
Okej, spokojnie, bierz wszyscy szpalmę, odkurzacz. Proszę, masz, masz, bierz!
Boże, co tu się dzieje? Co się stało?
To się dzieje. To się dzieje. To przez te zastrzyki tej napady agresji.
Ale co to jest?
To szczepionka.
Ada postanowiła spotkać się z Rafałem i wytłumaczyć się ze swojego zachowania.
Ja też cię chciałbym przeprosić. Teraz już wiem, że to nie była twoja wina.
Co? Jak to?
Laura mi powiedziała. Widziała ekspertyzę i okazało się, że to była wada elektroniki.
Ja to słabo pamiętam, ale wiem, że zrobiłam sobie zastrzyk, potem wypiłam kilka drinków i próbowałam odkręcić koło od samochodu Laury. Ja wiem, że to jest moja wina.
Nawet jeśli próbowałaś, to nie odkręciłaś.
O proszę, jaki happy ending. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się go w tym odcinku. Więc na tym skończmy, póki jest wesoło, tak? Tak? Póki jest wesoło, kończymy. Bo nie wiadomo, czy jeszcze na koniec coś nie odbije. Także dziękuję wam bardzo, widzowie, za kolejny wspólnie spędzony dzień Daily. Super się dziś bawiłem, mam nadzieję, że wy także. Możecie to powiedzieć, oceniając film łapką w górę oraz subskrybując mój kanał. Ale nie zapominajmy o naszej zabawie, czyli słówko na koniec. A dziś w komentarzach piszcie zdania ze słowem koło. Zachęcam też do sprawdzenia innych moich socjali, Twittera, Instagrama, Discorda, wszystko macie w opisie. No i oczywiście zapraszam jutro o godzinie 16. Jutro, pojutrze i po pojutrze te ostatnie 3 dni. A teraz się z wami żegnam, trzymajcie się i nie puszczajcie, na razie i po!
Ustawiam go po swojemu, trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać, oszołomiony. No i co? I jedziemy z nim.